Akurat pół godziny na rozprostowanie nogi. Nóg. O, może w ten sposób. O jest. No, ale zobaczcie, no kurde no. Zaszczyt mnie kopnął naprawdę. Patrząc po tym agregacie. Jak nówka. Ciekawy jestem z tego roku. Też inny jest kabel, jest gruby kabel. Ale już temu to już powinno się należeć kąpiel. Tyle kilometrów zrobił, że, że przyda mu się kąpiel. W końcu. Cały czas tylko obiecuję, obiecuję. A, dziewiąty tydzień. A, marzec. Dwudziesty, przepraszam. No, to roczna. Roczna. O. <laughs> Zobaczcie, ile się jeździ. Czarne, czarne. Średnio czarne. Ile to jest na podniesionej osi jazdy. Tyle kilometrów. Dobrze. Ja tam się cieszę z tego powodu. Mniej pali. A stawka niezła. Kilometry się robi. Jakieś tam normalne. No. No już. Brudasek, brudasek. Może teraz jak będę wracać do domu, to ten. To go umyję w końcu. A zaraz meczyk Polska, Szwecja. Zobaczymy, kto wygra. Dobra, odpoczywam jeszcze.
No i... Dobry. Ojej. Ojej. Wstałem dopiero. Ojej. Też stanąłem na takiej pompie. Ojej. Już ostatnie miejsca. Kilka pompy zwiedziłem po to, <laughs> żeby tylko przejechać. No masakra. Ile ludu jechało? Ludu, mój ludu, kurde. To było praktycznie pełno. No, tutaj była wolna, właśnie wolna rejka. Znaczy, wolna rejka. Wolny plac między dwoma tymi ciężarówkami. Tam przed D H L-em też było jedno wolne, ale już nie szukałem nic tam na środ-, w środku parkingu, tylko tutaj przy pompie. Już myślałem, że nie, że nie znajdę nic. No tutaj wszystko w ciężarówkach było wszyściuteńko. No. A też głośno jest jak... Hmm.
Ale nic nie, nie mogłem poradzić. Nie mogłem już wybrać niczego. Znaczy w sumie jeszcze mogłem z godzinę pojechać. Ale na równe dziewięć stanąłem. Mój pierdziele. A jeszcze mam dobrą godzinkę. No, ponad godzinkę. Na dojazd. Dobrze mówię? Chyba tak. Niby chyba godzinkę. Ile jeszcze kilometrów? dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. No, to nie dojechał. Nie dojechałbym. A ludu naprawdę, kurde, co to za droga była? Jaka górzysta. Non stop, kurde, z górki albo pod górkę się jechało. Masakra. Masakra. Dobra, ogarnąć łóżko. Zjeść śniadanie. A pauza jeszcze czterdzieści minut. Na spokojnie. Toaleta. Jedziemy dalej.
Dobra, dziewięć zero jeden wskoczyło. Pisz, rozpocznij D O. I zacznij pracę. Dobrze, zjadło się, pojadło się. Och, ale jeszcze w toalecie nie był. Nie potrzebuję. Jeszcze. Póki co. Nie wiem czemu. Siema. I tak o. Dobra, jeszcze śmieci wyrzucić. Przy okazji. <clears throat> Będziemy jechać dalej. Będziemy jechać dalej. Plan dzisiaj jest ambitny. Taki, żeby załadować, ee, odprawić, bo niby odprawa jest tam na miejscu niby. I dojechać do Hamburga. Kurde, nie pokazujesz, ile było wczoraj przejechane? Hmm. Ale było dziewięć równe godzin. Równe dziewięć. Dobrze, dobrze. dwadzieścia dwa i siedem. Można. dwadzieścia dwa i osiem miesięczne. Można. Tylko że już jest jedenaście tysięcy, kręci do dziesięciu. Się zeruje, już jest jedenaście tysięcy. Przyjechane, dobra. Minuta. Daj jeszcze jedną minutę, jedziemy tam. Nie będziemy się rozdrabniać. Systemy powyłączamy. Godzina za siedem dziewiąta.
Można, można pracować. Nie jest jeszcze tak gorąco, szesnaście stopni, kurde, całe szczęście, bo jakby byłoby gorąco, to ja bym o, o, klnął i, i ten. I pozdrawiał bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie. Dobra, na pewno mi się włączy pik, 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 pik. No właśnie. A tutaj widzę dwa kosze. To się wyrzuci. Jeden pełny, że już upycha, raczej wypycha się. Cichuteńko. Mój maleńki. O. Ryczysz jeszcze. Serio. Przestań, pan. Przestań. Zaraz się uciszę. Zaraz się uciszę. Cii. O, widzisz? Już cię uciszyłem. <clears throat> Dobra, widać, że tam za mną też już ruszają, bo też się chyba centralnie za mną. A wiecie co? No i przepraszam. W, wczoraj, może trochę się obniżę, żebyście może widzieli. Jak to jest? Dobrze? Dobrze, niedobrze. Huk wie. Dobra. Wczoraj rozmawiałem z żoną i tak mówię, że miejsca słabo. Nie ma co, nie ma gdzie. Mówię, albo mam jeszcze tyle czasu, albo tyle czasu. Ile tam miałem? Godzinkę i dwie godzinki? No to pół godziny mi zostało do dziewięciu godzin. Mówię, dobra, jest pompa, zajadę. Nie było gdzie się nawet zatrzymać. Yy, zakaz był, nie było? Huk wie, się rozpędziłem za bardzo. Ale chyba był zakaz. Tam jakieś jest odznaczenie, więc pewnie był zakaz wyprzedzania. Dobra, tam. Kontenery nie czekają. <laughs> Kontenery to stan umysłu. <clears throat> <clears throat> Hmm. Przepraszam. No i ten, nie było miejsca, parkingi zawalone tak, że, że masakra. I ten, mówię, albo mnie ratuje jakaś jeszcze jedna pompa, czyli w sensie C P N z dużym parkingiem, albo jakiś autohof. Tam. Eee, autohof był piętnaście dziesięć minut wcześniej niż ja się w końcu zatrzymałem. Jeszcze miałem dziesięć minut do dziewięciu pełnego. Znaczy już cztery trzydzieści mi wyszło, bo nie zrobiłem w pierwszej szychcie pełen cztery trzydzieści. Dlatego jeszcze pojechałem i pauzy dziesięć trzydzieści zrobiłem, żeby dokończyć czterdziestkę piątkę i, i dalej. No to, no to już chyba wiecie, że nie było miejsca. Kurde, zjechałem na autohof. Mały ten autohof był. Mały, bardzo mały. I nic. Nawet się gdzieś przytulić za dupami czy gdzieś, nic. Zupełnie nic. A jeszcze gdzie to było? W Kassel? W Kassel chyba. No, znak jeden wielki, że autohof. Jak popatrzyłem, to mój Boże. Wielki, ogromny był. A ile tam samochodów, to nawet na takim wielkim, ogromnym autohofie to nawet, kurczę, za dupami stawali, no nie? Masakra. Masakra. Co to było? W sumie wiecie, nie znam tej drogi. Pierwszy raz jadę w tą stronę. Niedaleko będę w sumie... Yy, München. Münchendorfu? Dobrze mówię? Monachium. München. Monachium. Dobra. Monachium. I tego Frankfurt. Bardziej bliżej, bliżej Frankfurt nad Menem. No. Frankfurt, przy Frankfurcie nad Menem. I nie sądziłem, że tutaj taki kurde ciąg komunikacyjny jest. Straszny. Straszne, że tyle ludu jedzie. W nocy jeszcze jechało, tak że rząd jeden za drugim jechał. Tu się przeraziłem. O dwudziestej drugiej? Czy dwudziestej pierwszej? O dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. Przecież, to jest, stanąłem. dwudziesta trzecia. Prawie dwudziesta czwarta, dwudziesta druga. No, dwudziesta druga. No. Dobra, jeszcze niecała godzinka. Mam nadzieję, jazdy. Szybko załadować, szybko odprawić. W sumie mam na szóstą rano, no nie? <laughs> Kurde. No. Ale cóż, powiedział mi Mateusz, nie przejmuj się, jedź. Dlatego dajemy tobie, że możesz jechać, no nie? A ja mówię, okej, dzięki.
Okej, dzięki. Może być. Tylko żeby robotę zrobić. Dojechać, załadować, odprawić, wyjechać. Nic więcej mi nie potrzeba. Dobra, widzimy, widzi, widzimy się na załadunku. Chyba. Dobra, udało się dojechać. Udało się dogadać. <laughs> Nie, to spoko, spoko. Pierwsza rampa. Wszystko z marszu, tylko dlaczego musi akurat teraz padać? Powiedzcie mi, dlaczego musi teraz padać? Kiedy Maciuś przyjechał i musi otworzyć jedne drzwi, bo za blisko stanął. I musi jeszcze jedno otworzyć. Dobra, idę otworzyć drugie drzwi. No, no całkiem szybki załadunek. Tylko jeszcze czekam za papierami. A tutaj mi się przegrywa, kurde, z głównej karty. <laughs> Ja ci pierdzielę, już pięćdziesiąt giga. Ale ogólnie szacun dla Niemców. Tu w Niemczech dostałem czekoladki. Już próbowałem tego. Takie batoniki dostałem. To jest a la brownie w białej czekoladzie chyba, coś takiego. Całkiem dobre. Dwie czekolady zbożowe, trzy mleczne i trzy gorzkie. <laughs> Będzie co jeść. Dupa urośnie. Nie no, część prze-, zawiozę do domu. Część. Po sztuce. <laughs> Nie. Ale widzicie jaki gest od Niemca? Boż, nawet nie podejrzewałem, że tak mi da. Niemiec. Ale też tam sobie trochę pogadałem z nimi. E, no. No takie krówkowe. Lepiej się w te zęby. No, akurat odjechałem, to akurat o, już mam pięćdziesiąt jeden minut. E, papiery wszystkie dami, plombę też będą mieli swoją, więc spoko. U, przepraszam. Jeszcze w sumie banana zjadłem tak na przegrychę. No i na razie czekam. Nie wiem jak długo, <clears throat> ale mam nadzieję, że to krótko pójdzie. Prze-, y, krótko mi, y, szybko będzie.
No, a ten się zgrywa, kurde, już z pół godziny, a jeszcze szesnaście minut. Trochę się narobiło tego materiału. To trzeba go obrobić. Mm. No i przeszło. No. O, jaki wielki znak zakaz palenia. Hmm. Mniejsza o większość, mniejsza o większość. Dobra. Dobra, dobra. Czekam za papierami. Jedziemy dalej, bo plan właśnie jest taki ambitny, żeby dojechać do Hamburga, przełożyć puszki i pojechać trochę w stronę domu. I potem, żeby na... W sumie jeszcze jedną dziesiątkę mam, więc... Ostatnią dziesiątkę, więc spoko. Czekajcie, i... Jedną dziesiątkę? Nie, wczoraj nie użyłem. A, w poniedziałek użyłem, tak, w poniedziałek użyłem jedną, tak, zgadza się. A dzisiaj w sumie czwartek jest, kurde. Ten czas szybko leci. No, ale już kierunek dom będzie. Też Płońsk. Coś mówił sobota w szósta rano, kurde. Musi to mi przestawić. Na jakiś wieczorny załadunek. Chyba że od razu pojadę na Płońsk, żeby w piątek załadowali. W nocy. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzeba... Nie, to nie do mnie. Trzeba papiery wyjechać, ale już widzę, że jest z piętnaście, minimum piętnaście ton ładunku. A palety, palety niskie, no nie? No, takie metr, metr wysokości. Taka, taka czekolada, no to czekolada jest widać. Ciężka, ciężka. Dobra, jeszcze muszę się zapytać, jaka temperatura w obiegu, w środku. I będziemy dolecieć. Prawie dwie godziny pauzy tam. Nic nie szkodzi, kurde. Godzina załadunek, godzina papiery. Cóż chcieć więcej. Może tyle, żeby było szybciej. No, papiery są, celne są. Wszystko jest. Tak jak patrzyłem, plomba zarzucona. Dobrze, tak jak tutaj mówię? piętnaście i pół tony. No to dobrze mówiłem. Że około piętnastu ton. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Chuj wie. Ale wiem, że sobie, na pewno sobie mówiłem, że około piętnastu ton. Na pewno, dobra. Wszystko jest ok. Dobra, dwunasta. A, dwunasta to poczekajcie. Ile będę jechać? cztery, pięć, sześć godzin. siedem godzin. Czyli dziewiętnasta, dwudziesta.
No, nie będzie źle. Potem jeszcze dziewiętnasta dwudziesta. <laughs> A zacząłem tego, to jeszcze miał godzinę na dwanaście, na trzynaście, no może i na piętnaście. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Jak tam ogólnie pójdzie. Smacznego, panie Rudzielcu. <laughs> Kurde. Rudy niemożliwy. Nic do rudów nie mam. Dobra. Przyjechać tą drogą, którą się... Wyjechać tą drogą, którą się przyjechało. I będzie dobrze. I będzie dobrze. Tylko jeszcze tam w mieście załączę na chwilę, bo tam mogę się porypać. Tam trochę zjazdów było, rozjazdów. Yy... Zdążym czy nie zdążym? Nie zdążym. Trudno. A, jakaś tutaj właśnie wojskowa też jest. Coś widziałem, tam jakieś wojsko. Ale mniejsza o większość. To właśnie przy załadunku chyba. Obiad zjedzony. Napojony, wypoczęty. Chyba. <laughs> Chyba wypoczęty. Nie wiem, zielony, dobra. Jedziemy. No po tych górkach, no to trochę będzie miał do roboty. Znaczy, no ogólnie rzecz biorąc, to tak, no. Tak ktoś mówił, że nie licz tonażu ładunku, tylko ogólnego tonażu. No, to dwadzieścia ton. Bo sama rama z ciągnikiem waży tyle, co, co plandeka na pusto, no nie, plandeka z ciągnik. No. Więc moim ładunkiem całym to jest kontener plus ładunek, czyli dwadzieścia ton. No to trochę będzie miał do roboty. No, myślałem, że dotąd dojadę, bo to jest jakiś parking, ale też zauważyłem, że to jest parking dla osobówek bardziej niż dla ciężarówek, ale ciężarówki zatrzymują się. Co tam będą, kurde, taki wielki plac dla osobówek. Pff. Zgrozo. Zgrozo, oj zgrozo. No. I na autostradzie takie góreczki po osiem procent. Jest. To na pusto to ja nie wiedziałem, kiedy była stuwa. A co dopiero będzie z ładunkiem. No nic. Szkoda, że retardera nie ma. Naprawdę. Tu retarder to by się przydał. Ale niestety nie ma. Nie było tej opcji.
Dobra. Wyjedźmy z miasta. Wyjedźmy na autostradę. Będzie dobrze. Co nie? No, też tak myślę. Dobra, do później. Wystarczy tej pracy na dzisiaj. Wystarczy, wystarczy. Kurde. Co tu się narobiło? No nic się nie narobiło. Spoko. Po prostu tak. Tak po prostu wystają. Zero. Żeby nie było. Bo nie piję alkoholu. Tylko zerówkę. No. Rozładowany. Dojechany normalnie. Dłużyło się, strasznie się dłużyło. Ale no cóż, stanąłem w takich zwanych krzakach. Jak słyszycie, cisza, spokój. Tylko ptaszki śpiewają. I tutaj mało kto będzie się kręcić. No i jestem tak dzisiaj zmęczony jakoś dziwnie. Masakra. Też już właśnie kolację sobie zjadłem. Jaką taką. I tyle. I tyle, proszę Państwa, w temacie. Szkoda, że nie zrobili, e, że nie udało się, o, przepraszam, e, bookingu zrobić na kontener pusty, bo tak to jeszcze bym załadował. Może trochę coś ujechał, po to, żeby mieć jutro mniej do przejechania. A tak to jutro będzie spina. Jutro piątek, piątunio, piątuniunio. I spina z czasem, no nie, bo będzie mało czasu. Na dziesięć godzin dojadę do domu, nie ma problemu. Tylko w zależności, gdzie będę pobierać. Czy tutaj blisko, czy gdzieś tam za, za Elbą, znaczy Elbą, za Wisielcem? Uj, przepraszam. Nie wiem. Nie wiem, bo tutaj byłoby gdzieś blisko. Gdzie ostatnio w tym Progreco, to na spokojnie nalajcie. Wszystko się ogarnie. No. Wszystko się chyba ogarnie. Nie. No cóż. Ach. Dobra. Wypić piwko. Zapalić papierosa. A może jeszcze uda mi się znaleźć trochę czasu i siły na coś tam, zrobienie jakiegoś odcinka. Może. Część albo coś. I byłoby dobrze. I można iść z czystym sumieniem spać. Jutro wstajemy rano. Nie wiem o której. O której się to, o, jak się wyśpię, to wstanę.
I będziemy czekać na booking, na pobranie kontenera. Hmm? Ciekawe, o której tam załatwią. Czy szybko, czy długo. No wolałbym, kurde, no szkoda, no chciałbym dzisiaj załadować, no ale no niestety. Bym był wcześniej w domu, a tak to dupen bladen. To do jutra. Dobranoc.